Cześć, siemanko, z tej strony Kuba Gritner z kanału Cykloza, a dzisiaj pokażę wam cztery budżetowe tipy, aby ułatwić sobie życie bądź poprawić jakość nagrania z kamery sportowej. Bateria z GoPro Hero osiem wystarcza na nieco mniej niż dwie godziny nagrywania. To sprawia, że na jeden dzień potrzebuję ich około czterech. Jeden z najprostszych tipów, który upraszcza życie, jest ponumerowanie baterii. W momencie wymiany nie mam mowy o tym, żeby się pomylić, a im mniej czasu spędzam na ogarnianiu sprzętu, tym więcej poświęcam go na jeżdżenie. Wykonanie jest bardzo proste. Wystarczy kartka, długopis i taśma klejąca. Im więcej masz baterii, tym bardziej dostrzeżesz plusy takiego rozwiązania. Windcover, czyli gąbkowa osłona na kamerę, która wytłumia dźwięki wiatru. Jest to według mnie najtańsze i najlepsze ulepszenie do GoPro, a wpływa ono diametralnie na jakość nagrania. Pierwsze nagranie jest bez osłony, drugie jest założoną. Wszystko tego samego dnia na tej samej trasie. Posłuchajcie różnicy. Koszt takiego rozwiązania to między dziesięć a sześćdziesiąt złotych, zależy gdzie kupujecie. Na AliExpress da się to wyrwać za dychę, ale będzie lecieć pewnie za dwa miesiące, jakość wykonania jest nieco gorsza. Przykładowo dolny mikrofon w Hero osiem jest niezakryty. Wersję, z której ja korzystam na co dzień, kupiłem w Empiku. Z tego co widziałem, niestety nie ma jej już dostępnej na stronie. Jeśli chcecie poszukać czegoś podobnego, to szukajcie pod hasłami Windcover czy Windproof Cover. Chin mount, czyli mocowanie kamery na podbródek, to kolejny tip, który poprawia jakość nagrania, choć tutaj jest już tu zdecydowanie bardziej osobista preferencja, no i nie dla każdego, bo trzeba jeździć w kasku typu full face. Porównując to rozwiązanie do mocowania na klatkę, nagranie jest dużo bardziej stabilne, a dla mnie dużo wygodniejsze w noszeniu, kamera w ogóle nie przeszkadza podczas jazdy i można o niej po prostu zapomnieć. Z drugiej jednak strony, nagrania z tej perspektywy w mojej opinii są mniej dynamiczne i pomimo, że kąt wydaje się nieco szerszy, to sam teren nie jest tak dobrze oddany jak przy wcześniej wspomnianym mocowaniu.
Kolejnym plusem tego rozwiązania jest praktycznie bezkosztowa instalacja. Wystarczy jakiekolwiek mocowanie do GoPro, parę zipów, trochę kreatywności i gotowe. To, którą opcję wybierzecie, zależy już od tego, jak jeździcie, co nagrywacie i czego oczekujecie po samym nagraniu. Ja zachęcam do przetestowania obu z tych opcji. Kamera GoPro ma to do siebie, że za każdym razem, gdy potrzebujemy wymienić baterię czy kartę S D, trzeba ją zdemontować, a potem założyć na nowo. Aby wszystko było perfekcyjnie ustawione, trzeba zerknąć na podgląd i zobaczyć, czy przypadkiem nie nagrywamy samej kierownicy. Rozwiązanie tego problemu jest bardzo proste i zupełnie darmowe. Wystarczy raz dopasować GoPro do mocowania tak, jak ma to wyglądać, a następnie przejechać po długości markerem, tworząc prostą linię. Dzięki temu przy mocowaniu kamery możemy ją ustawić dokładnie tak samo jak za poprzednim razem, uzyskując tym samym kąt nagrania, jaki chcemy osiągnąć. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, jakie wy macie przydatne tipy do kamer sportowych, a tymczasem ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie, łapcie zajawkę, wskakujcie na rower. Na razie!